Cześć wszystkim. Nazywam się Sergiusz Gajdaj i pomyślałem sobie o takim momencie. Sam mieszkam na Białorusi, często byłem w Polsce. No i co? I bardzo dużo ludzi znam, które tam coś mówią, jak żyć w Polsce, jak tam mieszkać, co tam można kupić, jakie są ceny, jakie są ludzie i tak dalej, i tak dalej. Ale jeszcze tak, moim zdaniem, nie tak dużo ludzi, może nawet i nikt <laughs> nie znam jeszcze, mówią o tym, na przykład jak mieszkać na Białorusi i żeby to było w języku polskim. Dlaczego to robię? Dlatego, że mam przyjacieli w Polsce na przykład i mówią oni o tym, że no, nie tak dużo znają na temat Białorusi, jak tutaj ludzie mieszkają, co to jest, są za ludzie, co to za sklepy, za miasta i tak dalej. No i w takim razie po prostu pomyślałem o tym, że można na Instagramie i na YouTubie robić sobie takie filmiki i może komuś to się podoba. No to do zobaczenia.